Ale Marcin ma dla mnie prezent.
Tak, ja mam dla ciebie prezent w związku z tym, że ostatnio mnie sprezentowałeś.
No.
To teraz masz tutaj ten prezent, proszę bardzo.
No jestem ciekaw, co to tu jest dla mnie, kurde.
No zobacz, co ty z tym zrobisz, to już musisz wiedzieć.
O, ho, ho. Przekaz na 10 marek, Notgeld 10 marek. Ja pierdzielę, ej, no szok i na kolana.
No.
Szok i na kolana, Marcin.
Dobre, co?
Ale żeś mi zrobił prezent. Zobaczcie.
Dobre, co?
Ja, jeszcze z mojego rodzinnego miasta z Wejherowa. Masakra, masakra!
No, jest z tyłu piękny, piękny orzeł jest, zobacz, bardzo piękny jest.
Ale Marcin mnie załatwił. O Jezus, Marcinek, bardzo ci dziękuję.
I widzę, że wiekowa, nie? Że jest, wiesz.
Normalnie jestem w szoku. Jestem w szoku.
No dobra.
Normalnie szok i na kolana ci powiem, nie? Normalnie szok, nie?
No i...
Ale super, ej. No to jest chyba, na razie to jest najpiękniejsza rzecz, która mnie spotkała, wam powiem. No tym bardziej, że to jest z mojego rodzinnego miasta.
No.
No.